Sponsorami zgrupowania ruchu w Turcji są Stowarzyszenie Kibiców Wielki Ruch, F C Blue England oraz F C Deutschland.
Maciej Sadlok, przegrywamy z wicemistrzem Kosowa zero do jednego w drugim meczu kontrolnym na zgrupowaniu w Turcji. No i jakie odczucia?
No tak, na pewno to nie jest dobre, że <clears throat> mecz przegraliśmy. Wiadomo, że w każdym meczu gramy o zwycięstwo, nawet w sparingach, natomiast nie jest to jeszcze tak ważne. Staramy się doskonalić rzeczy, które wdrażamy powoli w nasz, w nasz system grania, w naszą filozofię. Były momenty lepsze, były momenty gorsze. Myślę, że mogliśmy się pokusić również o zwycięstwo, bo, bo sytuacje ku temu były. Nie pozostaje nam nic innego, jak pracować dalej i, i, i doskonalić to, co chcemy robić, bo już niedługo mecz.
Dzisiaj tak z boiska, co na plus?
Uważam, że w pierwszej połowie było, był dobry pressing, mocno dochodziliśmy do przeciwnika, czasami zamykając go nawet na ich własnej połowie. Myślę, że to było dobre. W drugiej połowie z, pojawiła się dla nas fajna szansa. Wilu miał, Wilu miał bardzo dobrą okazję przy stanie zero zero. Myślę, że gdyby wykorzystał to, to mecz mógłby się potoczyć i, i przechylić na naszą korzyść.
To zgrupowanie mocno już w nogach czujecie?
No uważam, że dzisiaj jest właśnie taki troszkę kryzysowy dzień. Rozmawiając właśnie z chłopakami, gdzieś tam każdy odczuwa te treningi, ale po to przyjechaliśmy tutaj, żeby, żeby popracować i właśnie nawet <clears throat> w momencie, gdy jesteśmy tak jak dzisiaj mocno zmęczeni, wybiegać mocno ten mecz, przyjdzie czas na, na odpuszczenie, także tej świeżości może i teraz nie ma za dużo, ale, ale na tym etapie nie o to chodzi. Tak jak wspomniałem wcześniej, przyjechaliśmy tutaj mocno popracować i, i doskonalić to, co chcemy robić.
No ta forma ma przyjść za równe dwa tygodnie. Żyjecie już trochę tym meczem z Legią, tymi licznikami, tą frekwencją, która cały czas wzrasta na, na Stadionie Śląskim.
No tak, oczywiście przewija się też ten temat, natomiast no dla nas przede wszystkim liczy się teraz to przygotowanie, tak aby wstrzelić się z tą formą i wierzę, że tak będzie. No i również wierzymy, że, że jak zawsze kibice będą naszym dwunastym zawodnikiem i oczywiście będą nas mocno wspierać.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences. Get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get that love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.